No siemanko, z tej strony Bartek i witam Was na moim kanale. Dzisiaj przygotowałem dla Was materiał w nieco innej formie, bez klasycznej recenzji, a skupiony wyłącznie na omówieniu wyników testów chłodzeń. W związku ze zbliżającymi się testami chłodzeń SMX, Kazumi oraz Kazumi Pro chciałem zbudować solidną bazę porównawczą. Co prawda w zestawieniu znajdują się już Freezer 36 oraz Fortis 5, jednak moim zdaniem to wciąż zbyt mało, aby rzetelnie ocenić wydajność nowych konstrukcji. Dlatego postanowiłem dodatkowo przetestować Thermalright Assassin X 120 Refined SE oraz Endorfy Fera 5, zarówno w wersji standardowej, jak i Dual Fan. Przejdziemy teraz wspólnie przez wykresy i krótko omówimy wydajność wszystkich chłodzeń względem siebie. Zaczynamy od platformy Intel LGA 1700 z procesorem Core i7. Już na pierwszy rzut oka widać, że konstrukcje Endorfy mają tutaj pewne problemy, zarówno z procesorami Intela, jak i z wyższym poborem mocy, co jeszcze wyraźniej zobaczymy w dalszej części materiału. Całkiem nieźle radzi sobie Assassin X120, jednak jego wydajność wyraźnie ustępuje Arcticowi, którego możliwości mieliście już okazję poznać wcześniej. Przy Core i9 sytuacja wygląda nieco inaczej. Przy normalizacji żadne z chłodzeń jednowieżowych nie było w stanie w pełni poradzić sobie z tym procesorem. Jednak warto zauważyć, że to właśnie Thermalright utrzymuje najwyższy pobór mocy. Natomiast przy maksymalnych obrotach wentylatora udało się schłodzić 12900K poniżej granicy throttlingu. Po zastosowaniu wentylatorów Noctua A12X25G2 wyniki robią się jeszcze ciekawsze. Okazuje się, że Freezer 36 z pojedynczym wentylatorem jest tutaj najlepszą konstrukcją. Oferuje najwyższą wydajność wśród jednowieżowców z jednym wentylatorem, a jednocześnie najniższy poziom hałasu. Jeśli chodzi o temperatury VRM, praktycznie wszystkie chłodzenia wypadają bardzo podobnie, lądując na końcu zestawienia. Wyjątkiem jest tutaj Fortis 5, który dzięki dużemu wentylatorowi 140 mm radzi sobie zauważalnie lepiej. Przechodząc do platformy AM5, zaczynamy od Ryzena 5 9600X, procesora o niskiej gęstości cieplnej i niskim poborze mocy. Od razu widać, że Thermalright w przeciwieństwie do wyników na Intelu spada tutaj na sam koniec zestawienia. Natomiast bardzo dobrze radzą sobie konstrukcje Endorfy. Arctic Freezer 36 plasuje się mniej więcej w środku stawki. Kolejny jest Ryzen 7 9700X z podniesionym TDP. Procesor o wysokiej gęstości cieplnej i wyraźnie większych wymaganiach względem chłodzenia. Pobór mocy na poziomie 142 W odpowiada mniej więcej temu, co widzimy na Ryzenie 9800X3D podczas zastosowań profesjonalnych. Tutaj Arctic wysuwa się na prowadzenie, natomiast wydajność chłodzeń Endorfy wyraźnie spada. Co ciekawe, Fera 5 okazuje się lepsza od Fortisa 5. Jest to jedyny taki przypadek w całych testach. Najprawdopodobniej wynika to z bardzo dużej, płaskiej podstawy Fortisa z bezpośrednim stykiem rurek cieplnych z IHS-em, co w tym konkretnym scenariuszu nie działa na jego korzyść. A Thermalright ponownie zamyka zestawienie. Następnie mamy Ryzena 9 9900X, teoretycznie o wyższym poborze mocy, jednak 162 W rozłożone na dwa układy CCD skutkuje niską gęstością cieplną. W takiej konfiguracji chłodzenia Endorfy ponownie radzą sobie bardzo dobrze. Całkiem solidnie wypada również Freezer, natomiast Thermalright znów znajduje się na końcu stawki. Na najmocniejszym Ryzenie 9 9950X tylko Freezer był w stanie skutecznie odprowadzać ciepło, osiągając naprawdę rewelacyjne wyniki. Pozostałe chłodzenia nie zdołały utrzymać poboru mocy na poziomie 230 W. Małym wyjątkiem jest Assassin X, który przy wyższym poziomie normalizacji i maksymalnych obrotach wentylatorów utrzymał temperaturę poniżej 95 stopni. I to by było na tyle. Po testach doskonale widać, jak istotne jest sprawdzenie chłodzeń w różnych warunkach. Wyniki potrafią znacząco różnić się nie tylko pomiędzy platformami, ale również przy różnych poziomach poboru mocy. Dzięki temu mamy już solidną bazę do dalszych testów chłodzeń jednowieżowych, zaczynając od SMX Kazumi. To wszystko ode mnie, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie, cześć!